Może powtórzymy angielski?
Nie, no co ty, tato?
Odmień być.
No daj spokój.
No odmień, no.
Weź się, tato.
Hmm. To nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. I
I
M
am.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. Ja sam powiem.
Ale nic nie mówisz.
Bo ty
Co ja, co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię kurwa stresuję? Uczysz się tego już piąty rok w szkole i na kursach i wszystko jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I od czego to jest odmiana?
No jak czego?
Jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego!
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? Tu?
M?
To be, kurwa! Or not to be? O tym też pewnie nie słyszałeś.